Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Konkurs na 200 subskrypcji. Moja forma podziękowania za to, że jesteście ze mną, że poniekąd współtworzycie ten kanał, no bo to dla Was nagrywam, nie dla siebie. Przed Wami zestaw Fast and Furious, siódemeczka z nowszego wypustu Matchboxa i Lambo Sian. Mała skaza, ale wybaczycie, bo to model jest z 23 roku, słuchajcie, więc już niedostępny za bardzo. Co zrobić, aby wziąć udział w konkursie? Pierwsza sprawa, oczywiście subskrypcja kanału. Druga sprawa, dołączenie do serwera Discord Łowcy Hot Wheels. Link jest standardowo w opisie. Kolejna kwestia to jest skomentowanie tej treści, polajkowanie, udostępnienie. I ostatnia istotna rzecz, to nagrody będą rozlosowane wśród komentujących, ale samo ustalenie odbioru będzie odbywało się na serwerze Discord. Ja będę to weryfikował. No i od razu zaznaczam, że trzeba będzie wysłać screen potwierdzający tą powinność, więc każdą z tych powinności, więc słuchajcie, tutaj nie przejdzie nic, trzeba będzie to udokumentować. Życzę Wam powodzenia, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmach.